Czym w Pana pracy jest przestrzeń, która wymaga ciągłej zmiany?
No tak przede wszystkim wydaje mi się, że przestrzeń, która wymaga ciągłej zmiany, jest wszędzie wokół nas, że e, ona jest wszechobecna i możemy ją podzielić na taką zaprojektowaną i taką, która po prostu istnieje. I myślę, że taka, która istnieje, no to jest każdy budynek po prostu w momencie życia, w momencie korzystania z niego, no my go zmieniamy i, no i to jest po prostu normalny ciąg życia. Aczkolwiek są też takie przestrzenie, które są zaprojektowane z myślą o tym, żeby były w ciągłej zmianie. No i wydaje mi się, że to, co definiuje takie przestrzenie, to mimo to wszystko to, że one mają jakieś sztywne ramy, wokół których ta przestrzeń, ta zmiana się dzieje. No i te sztywne ramy często są po prostu konstrukcyjne, czyli wynikają z jakichś rdzeni, z jakichś słupów, z jakichś konkretnych ścian. Ale w obrębie, w obrębie tych ścian po prostu toczy się życie i to, co, no, to, co się dzieje w tym życiu. I wydaje mi się, że takim po prostu najłatwiejszym przykładem czegoś takiego mogłyby być biurowce czy jakieś inne wieżowce, które w ramach głównego rdzenia i słupów konstrukcyjnych zapewniają przestrzeń do dowolnej kreacji dla inwestorów, dla architektów. No a czym się to wyraża w moim projekcie? Wydaje mi się, że dokładnie tym samym, że ja zaprojektowałem jakieś ramy mojego projektu, zaprojektowałem ramy tego życia, które można łączyć ze sobą, ale te wnętrza są puste. I to, co się w nich stało, to właśnie zostały również zaprojektowane jakieś elementy, które są zmienne i które pozwalają na tą ciągłą zmianę w tych przestrzeniach pustych. No i <laughs> wydaje mi się, że po prostu w ten sposób zdefiniowałbym przestrzeń z ciągłą zmianą.